Jezioro Wannsee. Na brzegu drobniutki piasek specjalnie sprowadzany z nadbałtyckich plaż. Miejsce dla ponad 40 tysięcy plażowiczów. W latach 20. XX wieku planowano wybudować tutaj kąpielisko z wielkim rozmachem. Plany te pokrzyżował w 1929 roku światowy kryzys gospodarczy. Do tego czasu udało się zrealizować jedynie pierwszy etap projektu. Axel Ott już od 43 lat ma pieczę nad kąpiącymi się w jeziorze gośćmi. Jest tu najstarszym ratownikiem i przypuszczalnie największym fanem tego miejsca.
Der Sand ist fast Karibik.
Piasek prawie jak na Karaibach, plaża ma ponad kilometr.
Wir haben einen 1,2 Kilometer langen Sandstrand.
Jak ktoś zobaczył zachód słońca na tym kąpielisku, a ciągnie się ono aż do Schwanenwerder, ten rezygnuje z urlopu gdzie indziej, kupuje karnet i jest stałym gościem na plaży Wannsee.
Wenn Sie hier abends den Sonnenuntergang sehen im Strandbad, Wannsee, dann denke ich, über Spanwada runter. Dann stornieren Sie Ihren Urlaub und holen sich sofort nächsten Tag eine Dauerkarte und werden hier Stammgast.
Z przystani można popłynąć statkiem do Berlina. Przejażdżka trwa 3 godziny. Ostatni rzut oka na plażę. Stateczkiem pasażerskim dopływa się aż do centrum miasta, mijając wille rozlokowane nad brzegiem jeziora.
Geburtstag Kaiser Wilhelm I. Und als sie fertig war mit Bauen, haben sie auch gleich vorher
200 kilometrów żeglownych kanałów, około 1000 mostów. W Berlinie jest więcej dróg wodnych niż w Sztokholmie, Amsterdamie i Wenecji razem wziętych, zapewnia kapitan Immo Seiliger, pływający berlińskim szlakiem już od 32 lat.
Martin war zu einem sinnlichen Untergang.
Berlin ist aus dem Kahn erbaut.
Berlin został zbudowany z barki, to znaczy wszystkie potrzebne do budowy miasta materiały budowlane przypłynęły barkami do Berlina.
Heißt es damals wurde also Berlin aus dem Kahn, die ganzen Baumaterialien wurden nach Berlin gebracht, wurden gebaut dadurch und ja, Berlin ohne Wasser kann man sich nicht vorstellen.
Berlina nie sposób sobie wyobrazić bez dróg wodnych. W 2 godziny statek dopływa do centrum Berlina, mijając po drodze ciekawe obiekty współczesnej architektury. Po zjednoczeniu Niemiec na brzegach Szprewy wybuchł prawdziwy boom budowlany.
Uferpromenade entstanden und dann und man kann einige.
Urząd kanclerski, tu kanclerz Angela Merkel ma swoje biuro. To był pierwszy budynek wybudowany w dzisiejszej dzielnicy rządowej. Naprzeciwko dworzec główny. Na brzegach Szprewy tysiące Berlińczyków zażywa słonecznej kąpieli. Tuż za gmachem Reichstagu pojawiają się krzyże. Przypominają one o tym, że Szprewa była niegdyś także granicą podzielonego miasta. Tu przebiegał niegdyś mur berliński. W czasach podziału Niemiec w tym miejscu zginęło wielu ludzi.
Wycieczka kończy się na Wyspie Muzeów. Na plaży w centrum Berlina tego dnia za 5 euro można nauczyć się tańczyć swinga. W inne dni oferuje się tu kursy salsy i tanga. Zawsze z fantastycznym widokiem na Wyspę Muzeów.